Dzisiaj będzie nagrywana Granny. O Boże, bo to jest horror. Ogólnie. I ja nie będę miał, o co chodzi. Ja będę mówił, o co chodzi. Widzicie to? To trzeba zagrać. Teraz wiecie tu. I jak ktoś nie ma Granny, to jest ogólnie horror. Polega na tym, że babci dusza opętana jest tym demonem i ona jest teraz złą babą. O to chodzi. Tak samo z dziadkiem. Jak to nie wie, to jest dziadek, to wejdźcie na Sklep Play i powiedzcie ten Granny 2, to on się pokaże. I Granny 3 jeszcze. Jeszcze Granny 4 i ten 5 chyba. Więc pokazuję wam. Jest. Kurwa. Zesrałem. Zesrałem się ze strachu. Co się tu stało? Nie no. Dzień drugi. A ostatni dzień to jest dzień piąty. Jak ty nie przejdziesz tej gry, to umierasz na końcu. Więc radzę to przejść. Tylko właśnie nie umiem przejść. Mój kuzyn to umie przejść, a ja nie umiem. Po co to? I ona przyjdzie. Nie wierzę. Nie idź, nie idź, nie, ja się jej boję. Ja się jej boję. Jak ktoś to ogląda, to będzie miał koszmary. Więc radzę tego nie robić. Ale mogę. I to nie idzie. Nie. Są. To nie znak, że idzie. Pokażemy się. Dobra, nie ma jej.
Where are you?
Kryjówka dla kapibary. Nie wiem, jak to spodno. Cześć! Mówię się papo. Siema. To jest gra taki dużo, ale to gram jeszcze. Nie. Nie. Nie mogę wstać.